Dzieci z klubu spółdzielczego Nasza Praca na maksa wykorzystują ferie. Ciekawych zajęć nie brakuje. Od wycieczek za miasto po zajęcia plastyczne i sportowe, czy lekcje z robotyki.
Prowadzimy tutaj zajęcia dla dzieci z programowania i robotyki w czasie ferii zimowych zorganizowanych w klubie spółdzielczym. Na zajęciach dzieci zbudowały swojego robota, następnie go zaprogramowały i ożywiły i bardzo dobrze się przy tej okazji bawiły.
Zbudowaliśmy najszybszy samochód.
Pędził jak torpeda. Zawsze wszystkich wyprzedzał.
Bardzo fajnie, wszystkie zajęcia mi się bardzo podobały.
Za rok zapiszesz się na takie ferie?
Jeszcze nie wiem, ale mogę się zapisać. Chętnie bym bardzo chciała.
Ja kiedyś chodziłem na robotykę gdzieś rok lub 2 lata temu i byłem na wiele zajęciach.
Bardzo fajnie, jest dużo zabaw. Byliśmy w Żarkach, no w ogóle na 3 wycieczki jeździmy. Wczoraj byliśmy w Laserhouse'ie i w Żarkach byliśmy we wtorek.
Dziewczynki, przejdźcie do tych dwóch chłopaków. Chodźcie tutaj, wy dwie, a wy czwórka tam.
Dla dzieci jest potrzebne urozmaicenie, dlatego urozmaicamy zajęcia. Staramy się, żeby każde dziecko mogło znaleźć coś dla siebie. Ja, rozmawiając z dziećmi, wiem, że wielu z nich pragnie takiego uporządkowania zajęć, żeby oni wiedzieli, co robią, kiedy robią i faktycznie, żeby była ta różnorodność.
Za rok zapiszesz się na takie ferie?
Tak.